Psalm dwunasty. Przewodnikowi chóru na seminit. Psalm Dawida. Ratuj, Panie, bo już nie ma pobożnego. Zniknęli wierni spośród synów ludzkich. Wszyscy mówią kłamliwie do bliźniego. Mówią schlebiającymi wargami i z obłudnym sercem. Niech Pan wytępi wszystkie wargi schlebiające i język mówiący przechwałki. Oni mówią swoim językiem zwyciężymy. Nasze wargi należą do nas. Któż jest naszym panem? Ze względu na ucisk ubogich i jęk nędzarzy teraz powstaną, mówi pan. Zapewnią bezpieczeństwo temu, na kogo zastawią sidła. Słowa pana to słowa czyste jak srebro, wypróbowane w ziemnym tyglu, siedmiokrotnie oczyszczone. Ty, panie, zachowasz ich. Będziesz ich strzegł od tego pokolenia aż na wieki. Niegodziwi krążą wokoło, gdy najpodlejsi z ludzi zostają wywyższeni.